Dzień dobry Państwu. Nazywam się Monika Bernasiak i dzisiaj chciałam Państwu zaprezentować taki kanion zapachów męskich legendarnych wręcz, które rzeczywiście mimo czasu, mimo 20, 30, 50 lat cały czas zachowują swój fason, mają swoich zwolenników, cały czas do nich wracamy, a jeśli nie wracamy, jeśli nie przypominamy sobie tego zapachu, to może po tym moim filmiku zaczniemy chcieć powrócić. Pewnie dla niektórych będzie to przypomnienie zapachu naszego nauczyciela, czy na przykład naszego przyjaciela, cioci, mamy, babci, taty. Zobaczmy, ile tutaj wspomnień w męskich zapachach ukrytych jest, w których ja bardzo długo, zdecydowanie długo nie mogłam się skupić, które wybrać i z których zrezygnować. Chciałam, żeby to było 10, <laughs> niestety nie udało mi się, jest ich 11. No i mam nadzieję, że będziecie w tych zapachach mogli odnaleźć jakąś cząstkę siebie z przeszłości. Zacznę od zapachu, no ikony zapachu w butelce, perfum w butelce, BOSS Bottled. Zapach, który przeszedł do historii jako szary Boss, bądź zapach po prostu szarak. No niesamowicie mnóstwo miał, chyba najwięcej w historii miał flankierów. Rzeczywiście te butelki były ubierane na srebro, na czarno, na złoto, na zielono, na kolorowo. Przecudowne różne wizualizacje. Zapach przede wszystkim mega zapamiętywalny, oryginalny, rześki. Wyszedł w 98 roku. Jest to zapach orientalno-owocowy z taką nutą, która rzeczywiście pokazuje nam taką świeżość jabłuszka. Jest tutaj jabłuszko w opisie rzeczywiście czytelne. Czy jest na pewno to jabłuszkiem? Jest to na pewno zapach świeży, świeżych owoców. Czuć, że jest ta świeżość z tego owoca taka soczysta, dziwna, przewrotna, tak jak mówię, zapamiętywalna, cały czas w pierwszej na pewno 50 zapachów sprzedawalnych i cały czas taki zapach, który rzeczywiście nam się z kimś może kojarzyć. Czyli BOSS Bottled od niemieckiej marki, taki bardzo oryginalny, jak powiedziałam, owocowo-orientalny z goździkiem. Dlaczego mówię z goździkiem? Bo następny zapach, który Wam przedstawię, zapach Fahrenheit od Diora. Klasyk nad klasyki, legenda. Zapach, który miał obrazować płonący las. Las w ogniu. Taki ekspansja, jakby moc zmiany, moc Nie wiem, jak to ubrać w słowa. Ogień jest bardzo wyraźnym natchnieniem, takim żywiołem, który może zmienić stałość materii. Dlatego Fahrenheit wymyślił sobie, że ten zapach taki no bardzo oryginalny, zapach fiołka w składzie, mnóstwo owocowych nutek i zapach również głogu, czyli takiego czysto jadalnego aspektu. Mnie on się kojarzy z takim japońskim, świeżym sushi, takim jedzeniem, no nie wiem, bardzo zdrowym, nie do końca oczekiwanym, że to jest jedzenie, <laughs> że to jest do spożycia. Aczkolwiek apetyczna nuta dla niektórych kojarzy się z spaloną oponą, niektórym kojarzy się z takim właśnie miejscem, gabinetem, nie gabinetem, Boże, garażem, w którym się właśnie te opony smaruje, te koła się na oliwia, nie wiem, jest to zapach smoły może, zapach smaru, takiego mężczyzny ubrudzonego. W ogóle te klasyki, te ikony troszkę będą dla nas, dla takich osób, które dzisiaj poszukują zapachu dla męża czy dla przyjaciela, będą troszkę jakby utożsamiane z jakąś naszą wizją. Kiedy dorastamy na przykład w latach 90., to mi się ten zapach kojarzy z takim nowobogactwem. Z takim właśnie osobą, która dopiero co zaczyna mieć większy kunszt posiadania pieniędzy i tymi pieniędzmi poprzez Fahrenheita się właśnie tak emanuje. <laughs> Pokazuje, że te pieniądze są dla niej no nieważne, nieistotne. Tak mi się kojarzy Fahrenheit. Nie wiem dlaczego taka właśnie ikona faceta, który jest dopiero co wdrożył się w to nowobogactwo i jest to na przykład facet taki trochę przebrany. Ma niby oryginalną skórę, ale jest zarośnięty, ma niby właśnie znoszone fajne buty, ale jeździ taką BM-ką, żeby się pokazywać, nie wiem, tak jakoś, <laughs> taką mam w głowie ideę tego zapachu. Taki trochę dyskotekowy być może. Kolejny zapach legenda od Dolce & Gabbana, Dolce & Gabbana Pour Homme. Zapach niebywały, niesamowity, taki świeży, nonszalancki.
Bardzo, bardzo czysty, szlachetny, czysty, niesamowicie oryginalny, niebywale oryginalny. Wręcz bym powiedziała, no nie ma drugiego takiego zapachu, który by pachniał w ten sposób. Tutaj mi się kojarzy taki elegancki Włoch, szczupły, w takim dobrze skrojonym garniturze, ale lat 20 parę. Zapach wyszedł w 94 roku. Ma w składzie mnóstwo, mnóstwo różnych przyprawowych, takich ambitnych również akordów, ale ma między innymi również bób tonka, który my dzisiaj znamy tak naprawdę z większości zapachów typu gourmand. Czyli jest ta słodycz, a jednocześnie jest takie przesilenie świeżości, rześkości. Jest to zapach taki czysty, klarowny, jak można byłoby go ubrać w kolor, był to by kolor nie granatowy, chociaż granatowe pudełko, granatowy koreczek, kiedyś granatowa etykieta, teraz już tylko granatowy napis, ale myślę, że biały. Biały, czysty, nonszalancki, bardzo zadbany Włoch. Tak mi się kojarzy. To będzie mój numer 3. To znaczy, tylko sobie tak dla potrzeby pokładałam. Nie chciałabym ich klasyfikować, bo i tak było mi tak trudno wybrać te, które mam tutaj opisywać. Więc kolejny zapach legenda, zapach klasyk. Proszę zobaczyć, zapach, który też na pewno kojarzy nam się z kilkoma mężczyznami w naszym życiu, może wujami, dziadkami. Zapach niesamowicie kwiatowy, jak na zapach męski. Mega też no, rozpoznawalny, zachłanny, taki myślę, że projekcję to ma kilkudniową trwałość. Jest to zapach niebywały. Mnóstwo w nim kwiatów, mnóstwo jakichś takich woni wręcz właśnie kobiecych, zadziornych. Bardzo często ten zapach na samym początku jest odrzucany. Być może dlatego, że jest taki agresywny na początku. Wyszedł w 1989 roku. Ma moc kwiatowo taką jaśminu, kwiatu pomarańczy, a oprócz tego takich cytrusów. Wręcz rześkość przeplata się właśnie z taką akordem, z akordem właśnie cytrusów, cynamonu również. Więc myślę, że te lata były troszkę takie, proszę zwróćcie uwagę, niby jest wszędzie cynamon, wszędzie bądź nie wszędzie goździk, ale jednocześnie tutaj też będzie cynamon i goździk w kolejnym zapachu, ale jednocześnie są to zapachy takie mega inne, całkowicie zupełnie odróżniające się od siebie. Kolejny, moim zdaniem po prostu no wielki klasyk, legenda zapachu CHANEL Egoiste. CHANEL Egoiste. Pamiętam, że któregoś razu jak czytałam właśnie Reklamę starą. CHANEL Egoiste miał taką reklamę: jeśli kochasz siebie, załóż Egoist. Nikogo nie kochasz tak bardzo, jak siebie samego. To jest zapach no, niesamowicie kontrowersyjny. No tak pewnie jak Fahrenheita, czy jak Joopa się lubi albo nienawidzi. Natomiast tutaj to jest taka cynamonowa, rześka, goździkowa pokusa metaliczności, takiego metalu, takiego trochę snobizmu, takiej jakby chirurgicznej stali troszkę. Wydaje mi się, że ten zapach bardzo jest taki chłodny, chłodny, męski facet, ale taki zuchwały facet, taki zadziorny, taki troszkę pewny siebie i taki absolutnie nieprzyjazny do otoczenia. Taki wyjątkowy. Myślę, że fajny facet, który nosił ten zapach, bo ten zapach wyszedł w 90 roku w tej właśnie postaci. Wcześniej w postaci był takiej bardziej przypominającej, jak jest w tej chwili Platinum Egoist. No są to na pewno zapachy. Platinum też nie wiedziałam, czy się ma znaleźć w tym rankingu, czy nie, aż w końcu musiałam jedną Chanel wybrać i padło na klasykę Egoista. Myślę, że to jest bardziej zuchwały facet, więcej ma tych aspektów skórzanych, takich zadziornych i takich z pazurem. I kolejny zapach, również z cynamonem, czyli coś w tym jednak jest. Te przyprawy królowały wówczas. I zapachy fougère. Fougère to też są takie nuty paprociowe, które rzeczywiście były bardzo często powtarzane przez nosy zapachowe. I mamy Jean Paul Gaultier Le Male, klasyczna wersja marynarza w wodzie toaletowej. Zapach wyszedł w 95 roku. I tutaj mamy niesamowity kunszt wykonania. Do dzisiaj ten zapach również jest jednym z bestsellerów na półkach. Mamy miętę, lawendę, ale w ten sposób podaną, że ta lawenda to pachnie tak bardziej zielono, bardziej rześko, mega aksamitnie, bardzo w ogóle seksualny zapach. Taki zadziorny, klasyk, a ponadczasowy, absolutnie ponadczasowy. No, zresztą klasyki mają być ponadczasowe. Jest to taki zapach czysty, a jednocześnie bardzo trwały. W ogóle jaką one mają projekcję? Wszystkie zapachy, które wybrałam, mają niesamowitą trwałość, niesamowitą projekcję. Kolejny zapach, który Wam pokażę, to już jest zapach na aroma molekule stworzonej po to, aby osiągnąć wizualizację zapachu morza. Męski zapach morza. I potem ten zapach był kilka razy, Calone się nazywa ta aroma molekuła, kilka razy była wykorzystywana w perfumiarstwie. Jest to rzeczywiście nuta, która Jest taka zadziorna, rozmarynku, myślę, że sporo innych przypraw jeszcze, nie wiem jakich, nie chcę oszukiwać, ale numer jeden gra tutaj właśnie ta morska bryza właśnie tej aroma molekuły, która tworzy zapach morza. Zapach wody, bardzo czysty, przejrzysty, mega trwały, niesamowicie trwały. Z ciekawą projekcją również, więc zapach, który pamiętam pierwsze reklamy wyszedł w 98 roku, ja go pamiętam właśnie, jak wyszedł, taki mega fantastyczny był plakat tego zapachu. No ale jak to perfumy muszą być zawsze troszkę podane z taką nutką historii, z nutką takiej przypowieści naszej, musimy sobie coś dopowiedzieć. I tutaj również kolejna kultowa woda, która spójrzcie, jest w takim otoczeniu samych luksusowych wód, a to jest już woda mass marketowa wręcz, tak? Adidas. Adidas Active Body. Czarny Adidas. Zapach po prostu, który mój brat kupił za pierwszą pensję <laughs> chyba. To wyszedł ten zapach, nie wiem w którym roku. Musiało to być może w 90. Nie znalazłam danych. Zapach bardzo spektakularny. Niesamowicie charakteryjny. I drugiego takiego nie ma. Gdyby ten zapach wyszedł pod Armanim, czy pewnie pod Diorem, by się tak samo do dzisiaj fantastycznie sprzedawał. Jest to zapach no niesamowicie koncentrat, tak? Niesamowicie trwały. Ma akordy żywiczne i aldehydowe, czyli połączenie też takich kontrowersyjnych dwóch biegunów. Niesamowicie się to im udało. Po prostu zapach magia, która już w tej chwili jest po prostu niebywale rozpoznawalna. I tutaj też rodzina zapachów fougère, czyli takich właśnie drzewnych akordów, a jednocześnie z taką pikanterią żywiczną. Kolejny zapach, legenda, Eternity for Men od Calvina Kleina. To jest to pierwszy zapach w tej pierwszej edycji Signature, tak jak zresztą wszystkie inne tutaj. Jest to zapach, który ma mnóstwo cytrusów. Po prostu jest w pierwszym akordzie. To te cytrusy są po prostu takim ogromnym obłokiem. Dzisiaj ten zapach, myślę, że nie nabywają nowi klienci, tylko właśnie ci, którzy go pamiętają sprzed lat. I znów nie napisałam, którego roku wyszedł. To też będzie zapach, który pewnie ma gdzieś około 30 lat już na rynku jest. Eternity, które rzeczywiście pokazuje tą wieczność zapachu, wieczność rodziny, wieczność bycia młodym, pięknym, stanowczym, takim, chciałam powiedzieć, odpowiedzialnym.
Tutaj cała magia tego zapachu tkwiła w takiej stateczności i odpowiedzialności za bliskich, że jestem głową rodziny. No, powiem Wam szczerze, że dzisiaj mi ten zapach się nie podoba. Dzisiaj jest dla mnie chemiczny. Chemiczny i taki plastikowy. Nie ma w składzie dla mnie tutaj nic, za czym bym tęskniła. Czuć taką syntetyczną moc drzewną, myślę, że tych takich jodłowych drzew. Może jałowca, może sosnę. Fakt faktem, dzisiaj nie jest to zapach bliski memu sercu, chociaż wersja wody perfumowanej bardzo ładna, taka unowocześniona. Kolejny zapach, proszę zwróćcie uwagę, Kenzo drzewo, KENZO pour Homme. Również zapach bardzo oryginalny, męski zawodnik, który przeszedł od 91 roku po dzisiejszy dzień. Cały czas taki, nie wiem, w czym tutaj tkwi ten fenomen tego zapachu. Ja zawsze w tym zapachu czułam anyż, chociaż go nie ma w rozpisce. Taki anyżowy posmak. Tutaj mój kuzyn Adam, kojarzę go za każdym razem, jak wącham ten zapach, to mam kuzyna przed oczami. Jest to zapach niebywale oryginalny, niebywale trwały, z projekcją wspaniałą. Kojarzy mi się, jak robił włosy, sobie takie miał włosy, dłuższe loki i robił sobie zawsze na taki biały żel w plastikowym słoiku i psikał się tym Kenzo i wychodził gdzieś na dyskotekę, czy może do baru, nie wiem, goździki. I ten anyż, no niebywale oryginalna woda, też dużo przypraw, tak? I jest też również tutaj morski aspekt, czyli podobny jak w Cool Water, ale ten morski aspekt jest wzbogacony leśnymi akordami, czyli jednak drzewo, tak? Kenzo drzewo, tak się nam w naszym świecie perfumeryjnym, może nie w naszym, może po prostu tak się przyjęło, że Kenzo jest pour homme nazywane Kenzo drzewo, właśnie taki pikantny, frywolny, no wspaniały zapach. I ostatni zapach, który miał się nie znaleźć, ale no musiał się znaleźć, bo to jest oczywiście Armani Acqua di Gio. Aromatyczno-drzewny, świeży. Od samego początku do samego końca czuć tutaj mnóstwo cytrusów. Świeżość taka lekko mroźna, jakbyśmy mogli te cytrusy zrobić z tych cytrusów sorbet, tak zamrozić je, może troszeczkę je dopikantnić przyprawami.
Ale jest to cały czas zapach chłodny, zimny, taki orzeźwiający. No niesamowite jest to, że on jest tak cały czas rozchwytywany, że jest cały czas na poziomie sprzedaży genialnej. Fenomen. Także wąchając te zapachy, przypominamy sobie osoby, które tymi zapachami wówczas pachniały i dzisiaj możemy te zapachy przywołać na własnym swoim organizmie. Więc myślę, że to zawsze bardzo fajne doświadczenie. Następnym razem kultowe zapachy dla kobiet. Te dla mężczyzn. Ja bym jeszcze chętnie dodała Pi albo Gentleman Givenchy. Jeśli chodzi o Givenchy, to i Pi, i Gentleman. Myśleliśmy o tym, aby dodać do tego zestawienia również Hermes. Zapach ziemi, zapach wszystkich żywiołów. Ognia, ziemi, powietrza i wody. Tak jak mówiłam, Platinum Egoiste. 212 jeszcze jest za młoda, żeby się znalazła w tym zestawieniu. One Million również. Ale klasyczny Azzaro Chrome, czy Azzaro nawet Pour Homme, czy Issey Miyake, być może już powinny się znaleźć w takim zestawieniu. Jeśli zestawienie miałoby 20 miejsc, zdecydowanie te zapachy by się w nim znalazły. No tak okroiłam do takich najważniejszych must have, które trzeba znać, które trzeba cenić, znać i wiedzieć, że to jest właśnie ta baza. Tak właśnie pachnie. Dziękuję pięknie, przywołujmy sobie wspomnienia za pomocą zapachów, bo to jest niesamowicie fantastyczne uczucie. Dziękuję i zapraszam ponownie.